Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek sto i witam was w trzecim już odcinku z mojej własnej gry DevLife. Dzisiaj kontynuujemy sobie oczywiście na naszym save'ie, gdzie mamy Romana Metalowca. Generalnie z takich informacji i aktualizacji to jestem mniej więcej w połowie pracy nad kolejną aktualizacją, także myślę, że maksymalnie za dwa tygodnie powinna ona być na, na Steamie już dostępna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie przypomnijmy sobie, co tutaj mamy. Oczywiście wersja gry się nie zmieniła od poprzedniej, także te dwa bugi, które wystąpiły w poprzednim odcinku, nadal nie są rozwiązane w tej wersji. E, I też nie mogłem za bardzo ich odtworzyć szczerze, także zobaczymy, czy mi się uda to znowu zrobić dzisiaj, e, bo między innymi nie dodają nam się chyba zarobki e, za projekty. Chociaż tutaj zdecydowanie chyba się to dodało, także nie wiem, czy wtedy była jakaś taka konkretna sytuacja, że to się gdzieś nie, nie dodało. W ogóle mam jakieś strasznie duże wydatki. Dlaczego? Aha, bo kupiliśmy lokację, no tak, ale dobra, to nam powinien nasz super ekstra projekt trzydzieści trzy wynagrodzić. Eee, I mamy też kilka ulepszeń firmy na dobry początek, także od tego zacznijmy. Mm, zobaczmy. Czyli tak, liczbę fanów widzę mamy zrobioną. Możemy już odblokować duże zlecenia, niekoniecznie. Na razie bym chciał to robić. W sumie weźmy sobie, wyszukujmy więcej zleceń, będzie większy wybór, czemu nie? Koszty wyszukiwań też by były fajne. Na razie więcej, chociaż w sumie właśnie dobrze było chyba zatrudnić większą liczbę pracowników. Weźmy sobie, zwiększmy wybór do dziesięciu, będzie nam znajdować dziesięciu przeciwników, pracowników, nie przeciwników. Liczba kryteriów raczej nam się nie przyda, wymagane umiejętności też nie do końca, ale o, koszty wyszukiwania, w sumie to mogłem bardziej zmniejszyć niż te tych dziesięciu pracowników, bo i tak ciężko mi będzie znaleźć aż dziesięciu naraz, e, a koszty byłyby w tym wypadku lepsze, ale dobra. Celów firmy nie mamy, ale sobie przypnijmy to okno, żebym na pewno żadnego nie pominął. E, I tak, luknijmy sobie na zleconka, ewentualne nie mamy żadnych. Dobrze, czyli dobrze by było od tego zacząć, chociaż być może zaczniemy od zatrudnienia pracowników. Zróbmy tak, poszukajmy sobie na dobry początek pracowników. Gdzieś mi double click wszedł na myszce. Um, tylko może no nie aż dziesięć. Dobra, zobaczymy, ilu znajdziemy. Powiedzmy, oj, tu w ogóle ciekawą rzecz zauważyłem. Dobrze wiedzieć, dobra, to też będzie poprawione w tej wersji, bo tutaj się tekst trochę skaluje, lepiej, żeby się rozciągał jednak dalej. Także to też zostanie poprawione na pewno w kolejnej wersji. W sumie dobrze było, jakbym sobie to jakoś zapisał, ale nie chcę altabować gry. Eee, czy będzie grała? A, będzie grała muzyczka w tle, dobra, i nawet nie będziecie widzieć, co piszę, to, to może być. Eee, skalowanie tekstu w wyszukiwaniu pracowników, pewnie slash zleceń, bo podejrzewam, że tam występuje podobny bug. Dobra. Nie jest to oczywiście jakoś bardzo palące, ale dobra. E, w ogóle w czym byśmy się tutaj specjalizowali? To jest zajebiste pytanie. Mm, raczej strony internetowe. Dobra, to i w strony internetowe sobie dalej pociśniemy. Czyli strony internetowe, jeśli o to chodzi. Na pewno sobie ograniczymy wiek tych postaci do czterdziestu powiedzmy. A minimum gdzieś tak dwadzieścia pięć. To już nas będzie kosztować półtora tysiąca. Zastanawiam się, czy...
Nie dać jakichś takich bardziej luźnych kryteriów, żeby po prostu zobaczyć, kto tam będzie. Tylko może tak, ograniczmy sobie też wypłatę do maksymalnie trzech kafli. No powiedzmy minimalnie tysiąc, żeby też nie, znale- nie znajdywało nam samych słabiaków. Dobra, tysiąc pięćset wtedy będzie też wartości ok. dwa tysiące na to wydamy, nawet wydamy więcej, wydamy sobie trójkę. Ale poświęcimy minimalną ilość czasu, zobaczymy, ile znajdziemy i tak pewnie tego wyszukiwania do końca nie zrobimy. Czyli tak, przepiszmy sobie, niech może Roman szuka, a Abigail w międzyczasie poszuka zleceń. I zleceń, e, myślę, że na razie, albo dobra, weźmy jakieś średnie, tylko odblokowane. I żeby to były strony, chociaż to w sumie nie ma takiego znaczenia. Um, w sumie najlepiej chyba będzie wybrać coś stąd. Wydaje mi się, jakiś konkretny komponent. Ona jest chyba dobra w testowaniu, to niech spróbuję znaleźć coś z jej umiejętnością. Coś takiego sobie weźmiemy. Czyli Abigail szuka tego. Dobra, czyli możemy przyspieszyć czas. Niestety, no jak mówiłem, ciężko będzie znaleźć dziesięciu pracowników tak naprawdę. Coś czuję, że być może zostanie trochę zbalansowane to w następnej wersji, bo w sumie dziesięciu pracowników wyszukiwać trochę chyba nie ma sensu, aż taka, taka duża wartość. Na szczęście tutaj zlecenia. Co prawda nie znaleźliśmy aż sześciu, ale znaleźliśmy pięć, także jest ok. Jeśli chodzi o to wyszukiwanie zleceń. Jest parę fajnych, tylko w sumie póki Roman e, szuka pracowników, to raczej będzie ciężko cokolwiek ogarnąć. Może podmieńmy go, niech dalej Abigail szuka, niech on odpocznie. Dobra, widzę, że chyba więcej niestety nie znajdziemy. Czyli tak średnio bym powiedział, jeśli chodzi o tych pracowników. Dobra, ten jest lepszy, jeśli chodzi o staty i to dużo lepszy. Dwunasty poziom, niewiele więcej chce, bierzemy. Czemu nie? Także na razie sobie popracujemy na trójkę pracowników. Może na razie nie będę zatrudniać maksa. Niech będą w ten sposób. Oczywiście dalej nam tutaj nasz projekt finansuje. Pół miliona już na nim zarobiliśmy. Jakie były nasze przewidywania, jeśli o ten projekt chodzi? A, teraz się tego nie da zobaczyć. W sumie chyba też to poprawię, bo fajnie było wiedzieć, ile, ile na początku była przewidywana ta, ta wypłata. Też wtedy bym wiedział, jak dobrze algorytm to obliczający działa. Um, dobra, czyli teraz właśnie, a w sumie nie spojrzeliśmy na jego skillset, e, także zróbmy to. E, Okej, testowanie, super, czyli akurat dobrze, dobrze poszukaliśmy zlecenia. Czyli tak, zobaczmy. Ochrona przed hakerami, gify, czat, konta. Minuta czterdzieści. Które jest najlepiej płatne? To jest najlepiej płatne. To zaakceptujmy, zobaczymy. Co ma być, to będzie, jak to mówią. I tak, bierzemy sobie Fluid Design. Bierzemy sobie ochronę przed atakami hakerów i czat. Dobrze.
Fluid Design robi Abigail. Większość rzeczy widzę robi Abigail. Dajmy naszego nowego pracownika. Roman nie ma w sumie co w tym momencie robić. No trudno. Ale tak mi się to tutaj dobrało niestety. Yy, też na pewno balans yy, mm, zleceń, czasu, czasu yy, deadline'ów, sorry. Zleceń też zostanie trochę poprawiony, bo on jest nieadekwatny troszeczkę. No, mam wrażenie. Chociaż być może, może jest adekwatny, bo one się losowały w momencie, kiedy mieliśmy dwóch pracowników. Teraz mamy oczywiście jednego więcej, czyli to trochę ten balans zaburza. Ale dobra. Kolejna, kolejne dobrze płatne e, zadanie. Animacja. Animacje. Filmy. Ochrona przed atakami hakerów. Dobra. Czyli tak, tu możemy dać Abigail, tu możemy dać, co ciekawe, Romana. Do animacji też ok. Czyli nasz nowy pracownik tutaj za bardzo nie ma w tym skilli. To jest też błąd, którego bardzo nie mogę odtworzyć. W sensie nie wiem, co go powoduje, bo czasami w tej lokacji zdarzają się jakieś takie bugi graficzne. Od czego one zależą? Nie mam bladego pojęcia. Mam wrażenie, że to jakieś oświetlenie tej lokacji, ale nie umiem go poprawić tak, żeby tak nie było. Oczywiście będę nad tym pracować, mam nadzieję, że mi się to uda gdzieś tam rozkminić, ale zobaczymy. O, mamy bardzo fajny cel firmy. I miesięczny przychód gdzieś się zbagował, bo pomimo, że jest wykonany, to się nie zrobiło... Nie zrobi się company goal, w sensie pewnie jak zrobię jakoś tak i tak, albo nie, musiałbym kasę dodać, to pozwolicie, że szczytuję. O nie, dobra, w ogóle się gdzieś popsuł company goal, się nie robi. To ciekawe, a i w ogóle tu mi by deadline za chwilę uciekł, e, bo się rozgadałem. Ale dobra, teraz już poszedł, czyli to też jest kolejny bug do naprawy, czekajcie, sobie zapiszę. E, niepoprawne wykonywanie się celu firmy na osiągnięcie przychodu w miesiącu. Cyk. E, I w sumie ukończmy to zlecenie. Nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. E, mamy też nagrodę za cele firmy, co ciekawe. E, to jak wygląda na... O, patrzcie, jak ten graf ładnie tutaj hop do góry leci. Okej, tu nawet, aha, dobra, pewnie jakieś cele firmy zarobiliśmy. To też jest błąd, który będzie poprawiony w następnej wersji, bo to formatowanie tutaj nie do końca działa. E, tak naprawdę. E, ale będzie to oczywiście poprawione. E, dobra. I też właśnie, nagroda za dodatkowe cele firmy. Aż sześć wykonaliśmy w tamtym, w tamtym roku. Możemy sobie wziąć albo dofinansowanie firmy, gdzie tutaj widzę też jest problem z formatowaniem tych wartości, czyli też muszę sobie zapisać. Dlatego jednak widzicie, trzeba samemu trochę grać, żeby takie rzeczy porozkminiać, bo ludzie być może na to nie zwracają uwagi, a to jest jednak problem. E, formatowanie dużych liczb w nagrodach za dodatkowe cele firmy.
Wybaczcie, że to tak wygląda, ale no jednak dla mnie, ja rzadko gram tak, żeby się skupiam na grze i nie testuję jakiejś konkretnej rzeczy, którą zmieniłem. Kiedy, kiedy coś tworzę, także taka gra, po prostu rozgrywka jest dla mnie bardzo dobrą okazją, żeby zobaczyć, co nie działa. Wiecie co? Mamy zadanie na fanów, czyli tak naprawdę dostaniemy za to sporo kasy, czyli to nie jest niepotrzebne, pracownicy są zadowoleni. Kolejny level jest dosyć O P, ale weźmiemy sobie reklamę w mediach. I weźmiemy sobie nowych fanów, to nam zasili też konto dodatkowo. I dobra, zaczniemy chyba robić własne projekty kolejne, bo mamy na to cel. E, mamy na to cel, czyli bardzo to będzie fajne to porobić. Wiecie co, weźmiemy sobie tak, weźmiemy sobie filmy. Weźmiemy sobie coś do testowania. Nasza tamta, tamten nasz drugi gościu jest dobry w tym. Weźmy sobie logi. I coś być może z designu fajniejszego, bo do tego będzie nam potrzebna Abigail. Bo chciałbym, żeby mniej więcej trzej nasi pracownicy mogli nad czymś pracować. O właśnie, czyli idealnie. I mamy też w ogóle level naszej postaci, także rozdajmy sobie punkty. Moglibyśmy te filmy ulepszyć, ale na razie myślę, że nie. Dobra, pójdziemy dalej tutaj. Weźmy sobie blok i od razu go kupmy, żeby nie czekać. Plus cele firmy. Na razie więcej pracowników chyba nie będę zatrudniać. Być może coś jeszcze z własnych projektów. Liczba fanów, większy... Wiecie co, weźmy sobie, zwiększmy wła- sukces własnych projektów. Czemu nie? Mm, dobra, i tutaj muszą, muszą zacząć pracować. Generalnie troszeczkę y, projekty własne będą przerobione w kolejnej wersji z tego względu, że e, trochę się też zmieni system upływu czasu w grze. Okej, płatne z góry zlecenie, całkiem fajne za siedem tysięcy. Standardowa cena rynkowa to się jeszcze zastanowię. E, w sumie nasz Mael jest gotowy. A wiecie co, dobra, zaakceptujmy to YOLO. Trochę dostaniemy przynajmniej boosta na być może dystrybucję tego projektu. Zróbmy go od razu, żeby gdzieś tam tam nie leżał. E, czemu bloga tu nie ma? Właśnie nie wiem, gdzieś czasami się też baguje to wyszukiwanie. Zresztą ono i tak będzie trochę poprawione, bo ono się będzie resetować za każdym razem. Teraz jak widzicie, nie było ono zresetowane do końca dobrze. Eee, proste protokoły internetowe nam są potrzebne. Proste skrypty internetowe, konta użytkowników. Dobrze. Eee, I tak, zobaczmy, czy może tutaj ktoś pracować. Może właśnie pracować nasz kolejny pracownik. Eee, niestety w tej wersji troszeczkę sobie jest popsute mm, zwijanie okienek. Także no niestety to zostanie też poprawione dopiero w kolejnym update'cie. Dobra, widzę, że to zadanie w miarę będzie skończone przez naszego człowieczka. Dobra, tutaj jeszcze Abi, ale dobra, Abigail to skończyła. Czy Abigail to może zrobić? Niestety nie, czyli film musi Roman dokończyć.
W takim rozrachunku. Jak widzicie, ten projekt zaczyna już generować całkiem duże koszty, ale nadal nie jest to coś, z czym sobie nie poradzimy. Także to też zostanie zdecydowanie zwiększone. Eee, dobra. Mamy niespotykany sukces znowu. Okej, no to bierzemy sobie chyba maksymalny okres dystrybucji. Pierwszy milion być może zarobimy na tym projekcie. Lecimy. Niech się sprzedaje. Te sobie okienka zwiniemy i skończmy to zadanie. Znaczy zlecenie. I co ciekawe, go nie ukończę. Wow, dawno nie, nie było tak, żebym nie ukończył jakiegoś zlecenia. Eee, to jest też bug, który zostanie naprawiony w kolejnej wersji, bo jak widzicie, deadline upłynęła się, za to zadanie nie skończyło. E, ale ja je zakończę, żeby tutaj za bardzo nie psuć gry. Mm, ale ten bug już został generalnie naprawiony, jeśli o to chodzi, także to też, to tak jak mówię, w kolejnej wersji. W sumie dalej mamy robić własne projekty, to lecimy. E, trochę może zamieszamy, jeśli chodzi o e, rzeczy. Ale filmy zostają. Weźmy sobie po naj, najbardziej zaawansowanych rzeczach z każdej kategorii. Zobaczymy. Nie wiem, no właśnie, Abigail jest trochę, niby jest naszym designerem, a nie może animacji robić. To trochę niedobrze, ale dobra, nie będę jej dorzucał żadnego osobnego projektu. E, popracujemy tutaj we dwóch nad tym, e, nad tym komponentem. Znaczy nad tym projektem, sorry. O, ale tutaj na przykład nam się wylosował normalny sukces i widzę, że przewidywane dochody są bardzo niziutkie. Z tego, niestety. Czyli raczej nie warto w to inwestować. No to tak więc odrzucamy ten projekt w takim razie. I w sumie możemy go wyrzucić, nie jest nam potrzebny. E, dobra, te sobie zarabiają. Aha, tylko tu jest za wydanie. Dobra, no to robimy kolejny projekt. Tamten trochę nam nie pyknął. Weźmy tak, Fluid Design, bo wtedy może mogą nad nim wszyscy pracować. I znowu weźmy sobie takie trzy komponenty. To jest chyba dokładnie to samo, co się sprzedaje tutaj. E, także zobaczymy, jak tym razem nam pójdzie. Okej. I zarobiliśmy pierwszy milion, super, na jednym projekcie. Oczywiście tam... A nie, to nawet podjęciu całkowitych kosztów, super. Dobra. Czyli jak widzicie, pierwszy milion mamy. E, już spokojnie z nami. Niedługo milion fanów, też będzie fajnie. Okej, ten projekt poszedł, widzę, bardzo szybko i będzie miał ogromny sukces. Spoko, czyli na nim powinniśmy fajnie zarobić. E, chociaż przy dwunastu miesiącach to nie bardzo, także wydajmy go na... Tak zarobimy jakieś dwadzieścia dwa, no tak zarobimy więcej. Także weźmy sobie to. Ten okres dystrybucji. Także dwa kolejne projekty wydane, super. I fanów mamy dosyć sporo jeszcze zdobyć. I tak mamy już ich całkiem, całkiem dużo. Także spoko, jeśli o to chodzi. Dobra, przyspieszmy trochę czas. W sumie nasi pracownicy są wypoczęci. E, także...
Ponownie chyba lecimy ten sam schemacik. Zobaczymy, co teraz się trafi, jeśli chodzi o jakość tego projektu. Oczywiście nasi pracownicy sobie awansują, także będziemy je też wykonywać coraz szybciej, jak widzicie. Chociaż dobra, to akurat trochę bugu było dużo do naprawienia i to nie poszło jakoś super ekstra szybko. Niestety już teraz mały sukces, e, także nawet nie opłaca nam się tego wydawać, także usuwamy. Także kolejny raz, tylko może teraz już coś zamieszajmy, żeby nie ciągle to samo. Weźmy sobie logi, weźmy forum i może blog. A z designu pasujące kolory i fluid design. Zobaczymy, jak nam pójdzie zlecenie z większą ilością komponentów. To niestety Roman będzie musiał pracować nad tym. Tu może Abigail, dobra. Przyspieszmy trochę czas. Tutaj też może Abigail, tutaj Roman. Aha, Roman pracuje też nad tym. Ale tu może go Max, czy tam Mael zastąpić. Szybko poszło, bo to trochę słabsze komponenty. Niestety normalny sukces, także ten przychód nie jest tutaj, nie jest tutaj za fajny. Niestety. Kolejne zlecenie, ale tylko pięć tysięcy. Trochę mało, szczerze, a jest szansa, że tego nie zdążę zrobić. Także wydaje mi się, że nie, podziękujemy za to. E, właśnie, czekajcie, bo tam chyba też e, własny projekt właśnie został ukończony, tylko też... No dystrybucja nam się tutaj nie opłaca kompletnie, nie, nie zarobimy na nim, ale wiecie co, w sumie weźmy go na trzy miesiące, żeby zrobić ten cel firmy tak naprawdę. Możemy nie zarobić na tym projekcie, ale wydajmy go. Wydajmy go, czemu nie? Zautomatyzowane testowanie, powiedzmy filmy i blog. I może anim-, a nie, bo animację robi Roman, to będzie za dużo dla Romana. Fluid design i pasujące kolory dla Abigail. Dobra, tutaj to, tutaj to. Tutaj, a dobra, tutaj też Roman, czyli nie... O, dobra, widzę, że trochę słabo wybrałem. A dobra, no to tak, tutaj Abigail może pracować. Okej, i Abigail też awansowała któraś umiejętność, czyli będzie ją jeszcze lepiej i szybciej robić. Okej, Romanowi zostały tylko filmy do zrobienia. Zobaczmy. O, ale tutaj już zarobimy, super, znowu ogromny sukces, bardzo fajnie. E, ale nie ma co go na dwanaście miesięcy wydawać, bo jak widzicie będzie bardzo drogi w dystrybucji. E, na, na taki czas. E, także zostajemy sobie przy sześciu miesiącach, wydaj. I jeszcze jeden własny projekt nam jest potrzebny. Miesięczny przychód na poziomie dwustu tysięcy. Nie wiem, z tych projektów być może się uda. Zobaczymy, jak nam to tutaj pójdzie. Ten powinien też fajnie chyba zarabiać. Widzicie, mamy bardzo, bardzo dużo projektów w dystrybucji. E, niestety te panele i tak się zaraz w sumie rozwiną, czyli nie wiem, po co je zwinąłem, bo jak otworzę to okno, to niestety się rozwiną. To jest też, jak mówię, bug, który będzie poprawiony w następnej wersji.
Mm, dobra, nawalmy znowu najlepszych umiejętności tak naprawdę. Też w kolejnej wersji będą miały one większe znaczenie, ich jakość. E, kiedy tutaj będą wrzucone, też będzie dużo szybszy progres, bo jak widzicie, no teraz tutaj ogarnąć e, level pracownika jest dosyć ciężko, także to też będzie oczywiście wszystko pobalansowane w kolejnej, w kolejnej wersji. Okej, dobra, też ten, coś czuję, że trochę ograniczę, przynajmniej maskę jakoś zrobię, żeby nie zawalało aż tak bardzo, bo jak widzicie, jak jest dużo powiadomień, to niestety troszeczkę tutaj spami, szczególnie jak jest na maksa przyspieszony czas. Okej, dobra, czekajcie, bo tutaj nam się pokończyły, pokończyły się nam projekty. W sumie ten nie był aż taki zły, bo tylko pięć tysięcy straciliśmy. E, ten projekt też ukończony. Aha, dobra, czyli to jest wydane, spoko. Tutaj... A czemu tutaj nikt nie pracuje? Pracuj, Roman, czemu nie pracujesz nad tym? Okej, niestety przez to też nie, niezadowoleni są nasi pracownicy trochę, ale to nic. Okej, znowu jakiś zajebisty projekt. Tutaj zarobimy kolejne miliony, także spoko. Być może ogarniemy sobie ten miesięczny przychód w sumie. Mamy aktualnie w dystrybucji dalej e, cztery projekty, czyli spoko. Firma ma niewydane punkty rozwoju. Weźmy sobie coś jeszcze tutaj. E, koszty dystrybucji są zmniejszone. Dobra, zwiększmy sobie zyski. I mamy tylko jeden punkt, czyli to na razie tyle. Aha, bo zrobiliśmy zadanie na wydanie pięciu projektów. Super. E, także dobra, czekamy. Dodają nam się fani, dodaje nam się wszystko, także bardzo fajnie. E, Okej. Któraś dystrybucja się właśnie zakończyła. Okej, tylko pięćdziesiąt tysięcy, to tak bez szału, szczerze. E, Okej, tutaj, tutaj nadal projekt jest w dystrybucji, ale już mamy bilans całkiem fajny. Tutaj też projekt jest w dystrybucji, ale jest całkiem fajny bilans. Na tym straciliśmy, to usuńmy w sumie. To był zajebisty projekt, to możemy zostawić. To zaakceptowane wywalmy. Te w sumie nagrody nam nie są potrzebne, to w podsumowaniu na razie niech zostanie. To mogę wywalić. Te szukanie pracowników. Mamy tutaj niby jeszcze jedną osobę do zatrudnienia. Nie jest ona jakoś super ekstra wybitna. Szczerze. Jeśli chodzi o design, jak ty tutaj wyglądasz? W sumie tutaj byś trochę odciążyła Romana z tymi bardziej podstawowymi rzeczami. Za słaby. Nie, za słaba jesteś, dobra. Spadaj. E, oczywiście te zlecenia powygasały w większości. Nowe meble to tam w sumie... W sumie moglibyśmy zrobić upgrade. E, mamy lepsze stanowiska. Dobra, tego trochę pousuwajmy. Ale te starsze podsumowania finansów czemu by nie wywalić? Tutaj też mamy jakiegoś pracownika do zatrudnienia. No tak nawet, nawet. Da, wiecie co, zatrudnijmy YOLO. Przy okazji sobie usuniemy tą wiadomość. I przypiszmy ją tutaj do stanowiska.
I wydajmy kolejne punkty rozwoju, bo mamy za coś. Być może level firmy wbiliśmy. Możemy albo pójść dalej we własne projekty, a być może tutaj coś w pracowników. Tu możemy zredukować ich pensję troszeczkę poprzez zmniejszenie kosztów utrzymania pracowników. Także się to przyda. Mamy też zadanie na zrobienie e, dwóch milionów. Być może z tych projektów się uda, zobaczymy. Miejmy taką nadzieję. Także dobra. Też w ogóle na pewno w kolejnej wersji zwiększę liczbę fanów zdobywanych z własnych zleceń, bo tak to nie, nie za fajnie wygląda. Ale dobra, kasy mamy sporo. E, tutaj prawie milion na tym projekcie. Długo on był dystrybuowany, także, także spoko. Dużo się udało nam zarobić. I tak, wymieńmy sobie w sumie te... A, mam tu już najnowsze te... No tak, dobra, zapomniałem, że w tej lokacji one się automatycznie odblokowywują. E, te najlepsze, najlepsze stanowiska. Także w sumie nic tutaj nie będziemy zmieniać, przyspieszmy po prostu czas. I czekamy, aż nam tutaj może trochę się projekty podystrybują. Moglibyśmy coś w międzyczasie robić, tylko zastanawiam się co. Się w ogóle kursor zniknął. O, okej, co ciekawe, zbagowałem jakoś build mode. W jaki sposób nie mam bladego pojęcia, ale okej. Będę musiał to zobaczyć na filmie. Chociaż wydaje mi się, że ten błąd już naprawiałem, bo on jest chyba związany z wychodzeniem z build mode, ale, ale to nic. Dobra, no chyba kolejny projekt. Nie pozostaje nam nic innego do roboty, jak wydanie kolejnego własnego projektu, żeby też tych fanów trochę pozdobywać. Także dajmy po dwa najlepsze z każdej kategorii rzeczy. A nawet trzy, bo mamy teraz więcej pracowników. Oj, chyba nulowałem przez przypadek. Eee, dobra, jeszcze raz. Mm. Okej, teraz to. O, niekoniecznie forum. Forum może nie, film, blog. A tutaj animacja, minimalistyczny design. E, jakbyście chcieli podpowiedź, to jest chyba jakieś ukryte osiągnięcie za e, generalnie zrobienie projektu, który ma dziesięć komponentów. Okej, widzę, że tutaj jednak musimy wrzucić Abigail, bo ona za bardzo nie popracuje nad niczym innym. Także dobra, zarzućmy tutaj naszych pracowników. Tu Michelle, tu Roman. Sorry, będę go nazywał Michelle. W sumie, o ile się nie mylę... E, nie to. To nie zablokowałem możliwości. Tak, możemy. Dobra, od teraz się będziesz nazywać Michelle. Dobra, może być tak. Zatwierdź. Zmieńmy mu imię, bo będę się tak czy siak mylił. O, i kolejny błąd. Tutaj się nie odświeża ono. Dobrze wiedzieć. Też sobie zapiszę. E, nie odświeżające się.
Ca się właśnie, odświeżające się imię pracownika po jego zmianie w przypisanym komponencie. Będę sobie musiał później wszystko pozgłaszać, jak już ten film będzie na YouTubie do Mantisa. Okej, o dobra, jakiś ciulowy projekt. Teraz w sumie nie mamy zadania, to nie ma co go... Nie ma co go tak naprawdę tutaj robić. Odrzućmy. Okej, okay. Milion siedemset tysięcy zarobiliśmy w tym, w tym roku, także dalej idziemy ładnie, ładnie na plus. Zatrudniaj sześciu pracowników. Dobra, czyli gra by chciała, żebyśmy znaleźli sobie kolejnych pracowników. Mamy dwa miejsca jeszcze oczywiście w biurze, także to nie będzie problem, jeśli o to chodzi. Dobra, weźmy sobie w takim razie budowanie. W ogóle O B S ma jakiś problem w momencie, w tym momencie z przechwytywaniem gry. Generalnie ona mi działa zajebiście płynnie, ale w O B S jest jakiś problem. Niestety O B S ma czasami takie dziwne rzeczy, także wybaczcie za to. Ehm, to w sumie nie wiem, po co wchodzę do build mode, to tak naprawdę nie potrzebuję. Potrzebuję za to znaleźć pracowników. To niestety te kryteria ostatnio się za bardzo nie sprawdziły. Zróbmy może trochę szerzej tutaj. I w sumie fajnie by było mieć kogoś zajebistego w designie. Weźmy sobie po designie, posortujmy. Dobra, może niekoniecznie nasz material design. Weźmy sobie... Mm, no czemu to się nie chce? Okej, dobra, coś się znowu zbagowało. Okej, to ciekawe. Okej, widzę, że się zbagowało bardzo permanentnie i będę miał niestety wybrany ten material design. Po przeciągnięciu to się stało, także kolejny w sumie błąd sobie zapiszę. Eee, przeciągnięcie komponentu eee, w wyszukiwaniu pracowników. Dobra. Eee, tak czy siak weźmiemy sobie jeszcze coś tutaj z tych... Okej, co to się stanęło? Bo w ogóle nie mogę klikać na te komponenty. Okej, dobra, mam wrażenie, że niestety e, muszę zapisać grę, e, a i ten zapis może e, nie pomóc za bardzo, ale zobaczymy. E, chyba będę musiał ją zresetować, wątpię, że wyjście do menu głównego pomoże, ale sprawdźmy. E, tu jak widzicie są save'y z nowszych wersji gry, dlatego są niekompatybilne. Tak, tak jak myślałem. Dobra, to wiecie co? Niestety tym trochę nieoptymistycznym akcentem zakończymy sobie ten odcinek, bo niestety gra się trochę zbagowała. Eee, także musiałbym ją zresetować, a nie chce mi się tego później za bardzo ciąć, montować i tak dalej. Także na tym zakończymy ten trzeci odcinek. Myślę, że to już jest ostatni odcinek z tej wersji gry, bo jak widzicie jest ona zabugowana, niezbalansowana i w ogóle. Eee, także myślę, że tutaj wyczerpałem tak naprawdę możliwości tego, co tutaj mogę wam pokazać. Tak naprawdę dalej robicie własne projekty.
Spełniacie cele firmy. No i tak w kółko generalnie. A oczywiście w kolejnych wersjach to też zostanie rozbudowane. Ostatnio na Steama wleciała roadmapa, także polecam sobie to właśnie obczaić. Tam zobaczycie nasze plany na przyszłość, jeśli chodzi o terminy i tak dalej i ogólnie co się w grze jeszcze pojawi. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć.